Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA, witam was na kanale Gameproject. Dzisiaj po raz kolejny będziemy projektować skina. Tym razem projektujemy go z dedykacją dla hardkorowego Koksa, dla Burnejka Sports Gym. A dlaczego? Ponieważ przeglądając jego e, profil, zauważyłem, że bardzo lubi sobie postrzelać. Widziałem, że trzyma shotguna w ręku, dlatego e, weźmiemy sobie broń z Counter Strike'a Global Offensive, a będzie to nowa. Czyli zaprojektujemy dla niego takiego typowego shotguńca, którego można spotkać w Counter Strike Global Offensive. No i tyle. No i jeżeli, jeżeli może mu się spodoba, może kiedyś zobaczę tego skina, no to będzie bardzo fajnie. Może nawet kiedyś przekona go do tego, żeby sobie pograć w Counter Strike'a i kiedyś go może spotkacie na jakimś serwerze. No nigdy nic nie wiadomo, nigdy nic nie wiadomo, dlatego zapraszam do Speed Artu, kolejną część projektowania skinów.
Moi drodzy, i właśnie oto skin tak prezentuje się w grze. Tak jak mówiłem, specjalnie z dedykacją dla hardkorowego Koksa, może kiedyś pogra sobie w Counter Strike Global Offensive. A z tego co y, wiem i widać na niektórych materiałach, lubi sobie postrzelać na strzelnicy, dlatego może mu się spodoba. Oczywiście ocenę skina zostawiam dla was. Sami ocencie, czy wam się podoba, czy nie, co byście w nim zmienili. Także w komentarzach czekam na wasze propozycje, dla kogo tym razem możemy zrobić skina, tak? Nie, tak jak widzicie, niekoniecznie musi być to osoba, która gra w Counter Strike Global Offensive, więc decyzję zostawiam dla was. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Tak samo jak chcecie więcej filmów, też zostawcie łapkę w górę. No i pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Skinów będzie więcej, będą też gierki, e, więc na kanale będzie się działo codziennie o godzinie dziewiętnastej, a nawet częściej. Możecie się spodziewać kolejnych materiałów. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam już jutro o godzinie dziewiętnastej. Na razie trzymajcie się, cześć! Puh.